Uczynię to.
Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Polanie dwa. Będziemy kontynuować naszą drewnianą serię. Na szybko pokaż, pokażę, jak można zdobyć eliksir, który zwiększy nam punkty zdrowia.
Nadchodzą.
Oczywiście będę tutaj omijał zbędną walkę. Z wilkami mi się nie opłaca walczyć ze względu na punkty doświadczenia. Gdyby mi się jeszcze, jeszcze opłacało, ale to niestety byłoby trochę czasochłonne. Weźmiemy ten eliksir tylko.
Wolę śmierć niż hańbę.
O, o.
Doprawdy?
Czekaj.
W porządku.
Dobra. Mamy eliksir. Oczywiście zwiększy nam ilość punktów życia o pięćdziesiąt. Swoją drogą warto to zbierać, zależy na jakim poziomie się gra trudności. Na, po, na średnim poziomie i trudnym.
Prędzej padnę, niż wezwę posiłki.
Po, polecam, żeby to, takie rzeczy zbierać. Nie chce mi się z wami walczyć. Doświadczenie i tak nabije. Będziemy mieli...
I raz, i dwa.
Co zawaliło? O! Dobra, to się zawaliło. O, można zobaczyć, że tutaj jest nasza tarcza.
Szykujcie dla nich kurhany. Niech będzie.
Dobra, chodź zwarujmy, też masz za wiele doświadczenia za niego. Naszą tarczą. Skakuj tutaj i lecimy. Oczywiście się trochę uporałem. Okazało się, że tam miałem
O tak.
mały problem z dyskiem. Zresztą tak przynajmniej nie powinno się za jakiś czas yy, przycinać. O. O, to jakaś ciekawa opcja.
Uczynię to. Szykujcie się, wojowie. Wróg nadchodzi.
O. Bardziej, bardziej zaawansowany przeciwnik. A w tym odcinku już dojdziemy do naszego mieszka. Zaprowadzi nas do tutejszej wioski.
Rycerz walczy do samego końca.
Będziemy musieli ją odbudować i przygotowywać armię, by wyruszyć w dalszą podróż.
Do dzieła.
No a tutaj widać kolejny eliksir. Tym razem eliksir siły.
Nawet ranny nie ustąpię pola.
Bodajże chyba dodaje nam pięć punktów siły.
No wiadomo, to tam zwiększy nam nasze obrażenia.
Niech będzie.
Biegnij, biegnij, bierz to.
Zasiekę!
O. No, swoją drogą, za to szkielety jest więcej doświadczenia, walki są krótsze niż z tymi wilkami.
Prawdziwy rycerz nie woła na ratunek.
No nie wołaj, nie wołaj, nie bierz doświadczenia. Ej, szybko nam leci doświadczenie, siedemdziesiąt siedem.
O tak!
O. Strasznie to opłacalne.
Rozprawimy się z nimi.
Może nam się jeszcze uda zbić. Hmm, może nie może, tylko na pewno nam się wbijemy teraz level.
Jak umierać, to tylko honorowo.
A nawiązując do tematu, co będę kręcił, już zainstalowałem Hi-Fi'a.
Do dzieła!
Powiem, że nawet mi chodzi płynnie. Jak wiadomo, na niskich...
Widzę ich.
O, tutaj. Na niskich wymaganiach. Dobra, czeka nas dialog.
Wola Boga! Książę! Książę to być musi! Toście wy, podróżniku? Prawdę powiadaliście! Oj, dostanie mi się za to, dostanie! Tatko, tatko, książę!
I już cię nikt nie pozna. Tak zostaniesz. I tak kończy się ta pierwsza mapa. No, teraz obecnie możemy nic zrobić. Zaraz rozpocznie się wczytywanie. O, pierwsza wioska. Tu się akcja powinna bardziej rozkręcić. Pierwszy dialog.
Tu chyba władza Kościeja nie sięga. Będziemy mogli spokojnie zebrać siły, zanim ruszymy sprać tego obwiesia.
Niedaleko stąd jest opuszczona świątynia. Dobromir skrywa się tam od czasu, jak ten szubrawiec Kościej włada księstwem. Nie zwlekajmy, zapewne ma dla nas cenne wskazówki.
I teraz trzeba tak poustawiać.
Obowiązki czekają.
No i teraz pojawia się opcja, że możemy ekwipunek zdejmować i zakładać. Osobiście polecam ich przypisanie do grup. Shiftem możemy zaznaczać więcej ilości jednostek.
W twe słowa się wsłuchuję.
Wciskamy Ctrl i wybieramy na przykład na grupę jeden.
A łuczników dam na grupę drugą.
Szyć z łuku, czy nie szyć? Oto jest pytanie.
Szyj, szyj. Jest sporo wrogów.
Służba, nie drużba.
Mhm. No, polecam pilnować tych łuczników, bo oni bardzo szybko padają. Są
Honor rycerski jest najważniejszy.
dobrze na niektóre postacie.
Wróg! Hajda na niego!
Gdzie? No właśnie na te postacie, wiedźmy.
Prawdziwy rycerz nie woła na ratunek.
Ponadto mają bardzo dużą odporność na ma- obrażenie magiczne.
Książę?
Patrzcie, patrzcie ludzie. Tak ogólnie sobie myślę, że też w ramach tego mam serię bardzo dużo czasu wolnego.
Nie na darmo ćwiczyłem fechtunek.
Pierwsze hmm, pięć odcinków
Z sił opadam, widać czas mój nadchodzi.
pojawią się bardzo szybko, bo chyba będę je codziennie wrzucał po jeden czy dwa odcinki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Potem, jak już będzie tam te z pięć do dziesięć odcinków, będę wrzucał odcinki tygodniowo.
Nazywam się Mirko, książę Mirko.
To chyba będzie niezła walka. Zapis, zapiszę tylko. No, oczywiście, jak klikniemy dwa razy szybko, jeden czy dwa,
Poczujcie smak żelaza.
to nam pokaże, gdzie na mapie, gdzie się znajdują nasze postacie. Ale no dobra.
Stawmy czoło zdrajcom.
Myślę, kiedy bym mógł wrzucać takie odcinki, jakbym wrzucał jeden tygodniowo.
Zasiekę!
Najprawdopodobniej chyba byłaby to, byłby to piątek albo czwartek.
Nawet ranny nie ustąpię pola.
A jeszcze zostaje kwestia prowadzenia
Nazywam się Mirko, książę Mirko.
e, drugiej serii równolegle do Polań. A tą serię bym wrzucił chyba na koniec poniedziałek.
Rozumiem.
Jeszcze nie wiadomo, co to będzie i nie jest nic pewnego.
Wymieniałem cięciwę. Jestem gotów.
Jak mówiłem, prawdopodobnie Far Cry. Ale jeszcze tak. Ale teraz nas czeka krótki dialog co do fabuły gry.
Gry.
Witaj, Mirko. Wielka to radość dla moich starych oczu znowu cię zobaczyć.
Odnalazłem drużynę. Widziałem też ofiary kościejowych rządów. Dobromirze, muszę zjednoczyć lud i obalić tego tyrana. Jak tu jednak wojaczkę zaczynać, jak ni grodu, ni ludzi?
Nie poddawaj się, książę. Kmiotkowie pójdą za tobą. Okazać im swą charyzmę i sprawiedliwość musisz. Po drugiej stronie rzeki była do niedawna mała osada. Kilka dni temu zbrojni z sąsiedniej wioski złupili ją doszczętnie. Ukaż winowajców, a u tych, co przeżyli, lojalność zdobędziesz.
Myślę, że z naszymi mieczami i łukami rozprawimy się z nimi raz dwa.
Miej się jednak na baczności i nie trać czasu. Kościejowi szpiedzy rychło swemu panu doniosą, że bunt się szykuje, a wtedy z regularną armią przyjdzie ci walczyć i z siłami nieczystymi.
Trza więc do boju ruszać. Dzięki ci, przyjacielu Dobromirze. Bądź zdrów!
I ty, szlachetny młodzieńcze, oby potężny Perun sprzyjał ci w boju.
No i tak będzie się zaczynało produkcja naszych wojsk.
Szyć z łuku czy nie szyć? Oto jest pytanie.
Hmm, jeszcze jeden zapis. Chodźcie tutaj.
Nie traćmy czasu, działajmy.
Wy przodem.
Jak mówią wyspiarze, czas to money. Na twe rozkazy, panie.
Muszę rozstawić.
Rozprawimy się z nimi.
Hmm, widać tych tak zwanych zbójów.
Bez wahania.
O, dobra. Są i wiedźmy.
Czas, by wsławić się męstwem i odwagą.
Czyli wiedźma póki co.
Prędzej padnę, niż wezwę posiłki.
Wymieniałem cięciwę. Jestem gotów.
Dobra, zaczynamy.
Baranie łby, zrobię z was cedzak do kaszy.
Nie się zajmijcie. Zastanowię na wilce z zagrożenie.
Będziemy polować na dzika czy jelenia?
Dobra! A raczej to wygramy.
Mój przyjaciel Robin tak by się z wami rozprawił.
No, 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 no.
Jak to mówią za granicą, saja?
Będzie jak rozkażesz.
Dobra, idźcie ich zrobić. Chodźcie tutaj. Panowie. Zaraz za nimi.
Jestem gotowy.
Idziemy.
Poczujcie smak żelaza.
A, to, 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 to jest łatwo.
Nazywam się Mirko, książę Mirko.
Idziemy, idziemy. O, to może już być ciężej. O cholera.
I raz, i dwa.
Uciekaj, uciekaj.
Syk cięciwy, gromu błysk,
Uff.
Smutne wieści.
prać cubratów prosto w pysk.
Nasza postać zginęła.
A już myślę, że go ocalimy. No, niestety przeliczyłem to. No dobra.
Bo wolną śmierć mieli.
Trzech też może być.
Co rozkażesz?
Ty idziesz mi tutaj. Liczba. Tutaj możemy zamienić e, niektóre postacie w krowę,
Jestem gotowy.
co nam pozwoli pozyskiwać e, materiał,
Patrzcie, druhowie, wróg nadciąga.
materiał budulcowy i ten. Czyli mleko to jest podstawowy ten produkt w tej grze.
Jestem Natrygława.
Dzięki niemu możemy budować, szkolić jednostki
Prawdziwy rycerz nie woła na ratunek.
i wynajdywać nowe technologie. Czyli tam takie typu lepsze tarcze, lepszy miecz dla naszych podwładnych. Mhm.
Mój przyjaciel Robin tak by się z wami rozprawił.
O, mamy tarczę lepszą, pierwszą tarczę.
Pierwszorzędna robota.
Zbóżcie to, panowie. Zejdziemy do wioski, będziemy kończyć pierwszy odcinek, czwarty odcinek. No, a następny zajmiemy się rozbudową. Ja tu chyba akcja powinna się rozkręcić bardziej. Zobaczymy, jak to będzie.
Nie próżnujmy, czas nagli.
No, zburzony. Idziemy. Chodźcie tu, chodźcie.
Nie ma. Nie ma.
Wymieniałem cięciwę. Jestem gotów.
Dobrze, że jest gotów. Bardzo dobrze.
Do usług, wasza miłość.
No, widać drogę, widać drogę.
Rozumiem.
Środek. No, mieszkańcy tej wioski. Dobra.
Witajcie, szlachetni rycerze. Zbrojna banda, z którą się starliście, nie dalej jak trzy świtania temu napadła na naszą osadę i złupiła ją doszczętnie. Na kolanach błagamy. Ostańcie z nami do czasu, aż z ruiny się podniesiemy.
Niech tak będzie. Moich rozkazów jednak słuchać musicie i wypełniać je co do joty.
Panie, od zguby nas uchroniłeś, to i służyć będziemy wiernie. Witajcie w naszych skromnych progach.
No to będziemy zaczynać naszą akcję. Dobra. Ale pierw skończymy odcinek w tym miejscu. W następnym odcinku opiszę trochę budowlę i scharakteryzuję, jak mniej więcej wszystko przebiega. Ale co bądź, zapraszam was do kolejnego odcinka Zagrajmy w Polanie dwa, kontynuując serię... Za każdym razem ten, ten, kontynuując drewnianą serię.